Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie zodiakalne koziorożce na czytaniu na miesiąc październik. Przekładamy karty. Dobrze. Energia, z którą wchodzicie. Piątka mieczy. Co idzie do Was? Siódemka mieczy. No ale zestaw. Co wy takie jesteście koziorożce poranione? No, czwórka mieczy w świadomości, od razu spragnione spokoju. As kielichowy w podstawie. Odchodzi do przyszłości. Czwórka buław. Przychodzi król mieczy. Wasze nastawienie to jest as buław. Otoczenie piątka kielichowa, siódemka denarów jako nadzieję, obawy i kończycie kartą maga. Spodem mamy energię księżyca, takiej wątpliwości, niejawności, energię taką, wiecie, tęsknoty, złudzeń, ale to też taka bardzo kobieca energia, energia zatajenia, no może nie kłamstwa, chociaż no przy tych dwóch kartach to mam wrażenie, jakby coś było na rzeczy. Jakby ktoś Was tutaj nieźle zdenerwował, oszukał. <laughs> Tak się ciśnie, takie słowo się ciśnie na usta od razu. Bo wiecie, odchodzi do przyszłości radość. Odchodzi takie spełnienie. Bo czwórka buław to jest, no zrobiliśmy coś, tak, ukończyliśmy ukończyliśmy pewne plany, osiągnęliśmy sukces, jest świętowanie, jest impreza, no jakieś ważne wydarzenie, tak? Czas na zbieranie żniw ciężkiej pracy, czas na odpoczynek. To jest radość, no wiecie, no dla niektórych dom, związek formalny, nieformalny, jak tam, to też może być romans.
I to wszystko odchodzi. I po tej takiej radosnej energii mamy przyblokowanie, bo tu też jest czwórka w waszej świadomości, czwórka mieczy. Z tej wielkiej radości jest potrzeba odizolowania się, potrzeba zamknięcia, oddalenia, a potrzeba regeneracji, spokoju. Bo co jest? Jest piątka z siódemką mieczy. To jest tak, jakby ktoś zrobił wam nie lada brzydkiego psikusa. To taka oglądanie się wstecz, słuchajcie, i taka szarpanina wewnętrzna. Dlatego może jesteście tak bardzo spragnieni tego spokoju. Spokoju mentalnego, bo to, co wami tutaj szarpie, to jest przede wszystkim w waszym umyśle, tak? Podstawę stanowi as kielichowy. Jak dla mnie, no, ciśnie się na usta, ktoś powinien tutaj kogoś przeprosić, tak? Jeśli to wy zrobiliście takiego brzydkiego psikusa drugiej osobie, no to wypadałoby wam przeprosić. Lub jeśli wam zrobiono, no to was. To jest dojście do porozumienia w tym asie pucharów, bo tutaj jest uzyskanie, słuchajcie, harmonii, tak? Nie sądzę, aby... Znaczy energie, które są tutaj, jakby nie mówią o pogodzeniu się, bo to, co przychodzi z przeszłości, to jest piątka buław. To jest taka energia zwarcia, starcia się z czymś, tak? To jest konflikt, taki rywalizacja, to jest takie sprawdzenie swoich sił. To jest tak jakby zamiast tego przepraszam w tym asie było, no co ty chcesz ode mnie? Więc to, co przychodzi, energia Króla Mieczy, mówi o Silnej. Król Mieczy jest taką silną energią. To jest bardzo inteligentny, bystry partner. Ale jako energia to jest, kojarzy się z energią taką bardzo sprawiedliwą, tak? To jest krytyczne spojrzenie na sytuację, kierowanie się przede wszystkim intelektem. To jest kierowanie się rozsądkiem i jak dla mnie tutaj jest ucięcie pewnej sprawy. Jeśli chodziło o jakieś rzeczy formalno-prawne, to jest to rozwiązane za pomocą nawet, nie wiem, urzędu, urzędnika, ale jest tutaj to cięcie. Dlaczego mówię, że jest cięcie? Bo mamy tutaj dwa asy i jeszcze kartę maga jako jedynkę. Wasze nastawienie jest as buław. Nowy początek, nowe działania. Przy asie kielichowym i przy magu na zakończeniu miesiąca to jest, nie chcę już tego brać pod uwagę, odcinam w Królu Mieczy, zaczynam nowe życie, bo te dwa asy są nowymi możliwościami, nowym początkiem, nową szansą, którą należałoby bardzo dobrze wykorzystać. I Wy sobie z tego zdajecie sprawę, tylko mam takie wrażenie, że karta rada, która tutaj jest, ta siódemka denarów, mówi o tym, nie bądź niecierpliwy, drogi koziorożcu. Nie bądź niecierpliwy. Poczekaj na swój czas, bo wszystko ma swój czas. Bądź jak mądry rolnik, który sadzi, dba, wie kiedy podlać, bo zdobył tą wiedzę i wie, że trzeba cierpliwie czekać, ażeby to urosło. Mało tego, cierpliwie poczekać na to, żeby dojrzało, dojrzało na tyle, że dopiero wtedy można to zerwać. A ten nowy początek jest na pewno przed Wami, bo As kielichowy, as buławowy i mak. To jest nowe szanse, nowe możliwości, nowy potencjał, potencjał, który jest w Was. Bo ten mak mówi o tym, że przez to wszystko, co się wydarza w tym miesiącu, budzicie się jako osoba, która ma świadomość, że może wszystko. Może wszystko, bo to, co najważniejsze, cały ten potencjał pozwalający ruszyć do przodu jest w niej. Z głębi serca Wam życzę, żeby wszystko się udało. I teraz jeszcze przesłanie od aniołów. Ucz się życia. Super, pasuje do tego maga. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.